Ryszard Wierzbiński po ostatnim meczu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dość specyficznym dla nas, bo po pierwsza runda, można powiedzieć, perfekcyjna, druga z perturbacjami. Jak oceniasz ten ostatni czas, biorąc pod uwagę no nie najlepszą jednak całościowo rundę w naszym wykonaniu?
Niestety początek rundy nie poszedł po naszej myśli, ale obudziliśmy się i cztery zwycięstwa z rzędu w całym listopadzie pokazały, że umiemy grać, wygrywamy i opuściliśmy dno tabeli.
Tak jak powiedziałeś, te ostatnie mecze były dla nas naprawdę ważne, co nie zmienia faktu, że w rundzie rewanżowej wiosną no, będziemy musieli myśleć o, o, o utrzymaniu.
Myślę, że w naszym przypadku o utrzymanie nie powinniśmy się martwić, znamy swoje umiejętności, dobrze potrafimy grać piłką i jedyne co, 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 o co musimy się martwić, to punkty, które myślę, że jak będziemy grać tak jak dzisiaj graliśmy, czy przez kilka ostatnich meczy, na pewno przyjdą.
Dla Ciebie ten druga część tej rundy lepsza, z piękną bramką w jednym z meczu. Jak oceniasz ten swój czas spędzony na boisku w tej drugiej rundzie?
Tak, myślę, że przekonałem trenera do swojej osoby i udało się pomóc drużynie i zwłaszcza w kilku ostatnich meczach, które okazały się zwycięskie, grałem myślę, że większość czasu, także dobrze dla mnie i na pewno najważniejsze dobrze dla drużyny.
Teraz czas na zasłużony odpoczynek po ciężkim, ciężkim roku, a że jesteśmy na chwilę przed meczem Polski z Arabią Saudyjską. Ryszard Wierzbiński typuje wynik.
Ja myślę, że będzie dwa jeden. Mam nadzieję, że Lewandowski, Zieliński pociągną ten wózek i wygramy.
Huragan wygrywa dwa do zera z L K S-em Gołuchów, a Polska wygrywa z Arabią dwa do jednego według Ryszarda Wierzbińskiego. Dziękujemy i do zobaczenia wiosną.
Dzięki, do zobaczenia.
Kolejny nasz rozmówca po meczu z L K S-em Gołuchów, Maciej Ratajski. Biorąc pod uwagę Twoje doświadczenie, pytanie trzeba zadać bardzo odważne. Dlaczego ta runda do pewnego momentu wyglądała tak słabo?
Myślę, że w Huraganie wszyscy sobie to pytanie zadajemy i ciężko znaleźć jednoznaczną odpowiedź, czy w ogóle jakiekolwiek odpowiedzi, które by no, w jakikolwiek sposób wyjaśniły sytuację, w której klub się znalazł.
Generalnie wszystko funkcjonuje prawidłowo, frekwencja na treningach jest, nasza gra w meczach ligowych nie wygląda najgorzej. A na początku tej rundy, no jak dobrze wiemy z tabeli, no punktów brakowało. Na całe szczęście udało się to zmienić pod koniec rundy. Cztery ostatnie mecze, dwanaście punktów i myślę, że dzięki temu runda w jakikolwiek sposób uratowana.
O to samo zapytałem Ryszarda Wierzbińskiego. Niestety, biorąc pod uwagę rundę rewanżową i cały czas miejsce, w którym się znajdujemy, ale i też dorobek punktowy, no musimy w tym momencie skupić się na walce o utrzymanie.
Znaczy, ja bym nie powiedział, że musimy skupić się na walce o utrzymanie, musimy skupić się na tym, żeby pociągnąć to, co się zaczęło teraz pod koniec rundy, czyli zdobywać kolejne punkty, wtedy ta walka o utrzymanie szybko, że tak powiem, zostanie przez nas zapewniona. Zespół na pewno stać na to, żeby walczyć o wyższe cele w tej lidze, o wyższe pozycje. No i liczę, że po udanym okresie przygotowawczym następna runda będzie zdecydowanie lepsza, obfitująca większą liczbę punktów i nasza pozycja na koniec sezonu będzie zdecydowanie wyższa.
Wracając jeszcze do tych gorszych momentów tej rundy, no jak to jest tracić tyle bramek w doliczonym czasie gry?
Nie odpowiem, bo musiałbym przeklnąć niestety, natomiast no nigdy to nie jest miłe, kiedy traci się bramki w ogóle, a już w ostatnich minutach meczu, szczególnie kiedy, nie wiem, prowadzi się w danym spotkaniu, czy, czy, czy remisuje w jakiejś tam trudniejszej sytuacji. No ale taki jest sport, taka jest piłka. Mówię, parę ładnych lat już na boiskach piłkarskich spędziłem, ale takie rundy jeszcze nie przeżyłem, więc cieszę się, że także i to przede mną było. No i tak jak mówię, mam nadzieję, że odczarujemy przyszłą rundę i zdobędziemy zdecydowanie więcej punktów.
Próbując jeszcze to rozszyfrować, bo to nurtuje wszystkich kibiców, no z czego to mogło wynikać, że w tak wielu meczach te końcówki powodowały, że straciliśmy naprawdę około ośmiu punktów w doliczonym czasie gry, biorąc pod uwagę obecny stan punktowy plus to, co byłoby po dziewięćdziesięciu minutach, nasza sytuacja byłaby zgoła odmienna.
Być może sytuacja z zeszłego sezonu, gdzie w sumie zrobiliśmy wynik ponad stan. Być może troszkę nas jako zespół uśpiła. Liczyliśmy, że w meczach, które mamy pod kontrolą, nawet przy jakimś tam rozluźnieniu w ostatnich minutach będziemy w stanie te punkty dowozić. Jak się okazało, w tej rundzie tak nie było. No musimy z tego wyciągnąć wnioski, konsekwencje, poprawić ten element na pewno w kolejnej rundzie. No i miejmy nadzieję, że dzięki temu będzie lepiej.
Za chwilę e, arcyważny mecz Polski na Mistrzostwach Świata z Arabią Saudyjską. Myślę, że dla narodu polskiego tak samo ważny jak dzisiejszy mecz dla Huraganu z L K S-em Gołuchów. Typ Macieja Ratajskiego.
Ja jestem zawsze optymistą, może czasami niepoprawnym, ale myślę, że dwa jeden e, zwyciężymy.
Powodzenia w rundzie wiosennej, no i miłego odpoczynku.
Dzięki wielkie.